Od czasu, kiedy ponad 2 lata temu po raz pierwszy przetestowałem robota sprzątającego, uważam, że jest to sprzęt, który niesamowicie ułatwia życie. W moim domu stawiam go na równi z pralką, suszarką czy zmywarką i nie wyobrażam sobie bez niego życia. Tylko że tak jak przy zmywarce irytuje jej opróżnianie, tak przy odkurzaczu jest to opróżnianie pojemnika na kurz, czyszczenie mopa i napełnianie pojemnika na wodę. A gdyby i tego nie trzeba było robić, albo robić dużo rzadziej, tak mielibyśmy robota idealnego. A taki moim zdaniem jest Roborock S7 MaxV Ultra. Ten autonomiczny odkurzacz możecie kupić bez dopiska Ultra w nazwie, ale wtedy nie dostaniecie moim zdaniem najważniejszego elementu, który sprawia, że pokochałem ten sprzęt. A chodzi o stację Empty Wash Fill Dock. Co prawda trzeba dla niej przygotować naprawdę sporo miejsca, ale uwierzcie mi, jest warto. Po pierwsze, standardzik. Stacja robota naładuje i wyciągnie z niego zebrany kurz i brud. To już znamy od dawna. Ale co ciekawe, ta stacja zawsze trochę brudu w pojemniku robota zostawia. Taki mały minus. Mniejsza z tym. Ale po drugie, dzięki tej stacji robot przed każdym mopowaniem uzupełni pojemnik na wodę, przeczyści i porządnie nawilży mopa, a potem w trakcie przejazdów co wyznaczony czas albo co pokój, to można sobie wybrać, wróci do stacji, żeby znowu przeczyścić mopa i uzupełnić wodę. A na koniec przejazdu mop jest jeszcze raz przeczyszczony. Jest to wyśmienite rozwiązanie, dzięki któremu robot sprzątający w końcu staje się urządzeniem, które można skonfigurować i prawie że o nim zapomnieć, bo samo o siebie zadba. Jasne, trzeba co jakiś czas wymienić worek na kurz, uzupełnić pojemnik na wodę, czy opróżniać ten z brudną wodą z czyszczenia. A do tego wypada też co jakiś czas przeczyścić takie elementy stacji jak filtr czy szczotka, ale i tak jest to mała niedogodność w porównaniu do maksimum wygody. Normalnie bez takiego czyszczenia mopa musimy go co sprzątanie prać, a tak możemy zmniejszyć częstotliwość tego procesu. Jest tylko jedna rzecz, która mnie trochę martwi. Mianowicie Empty Wash Fill Dock ma sporo ruchomych części, a to oznacza części, które mogą się zepsuć. Dość tego czarnowictwa, bo Roborock S7 MaxV bardzo dobrze widzi to, gdzie jedzie, żeby posprzątać. Bo poza lidarem, dzięki któremu robot zmapuje nasze mieszkanie, od przodu mamy dwa dodatkowe sensory, kamerę RGB i skaner 3D. To dzięki nim i rozwiązaniu, które Roborock nazywa Reactive AI 2.0, urządzenie wykrywa obiekty na podłodze i odpowiednio planuje przejazd. Rozpozna kable, stara się je omijać ze sporym zapasem. Zwykła przeszkoda, do niej można podjechać trochę bliżej. Podczas moich testów muszę przyznać, że S7 MaxV naprawdę dobrze sobie radził. Niczego, co zapomniałem zabrać z ziemi, nie ciągnął za sobą.
Jedynie okazjonalnie przesuwał obiekty, które powinien był ominąć, ale zdarzało się to naprawdę rzadko. Co ciekawe, nie musicie się martwić, że przy zgaszonym świetle robot nie rozpozna czegoś, bo może on sobie doświetlić przejeżdżaną trasę. Przy tym wszystkim ten odkurzacz nie jest przesadnie ostrożny przy swoich przejazdach. Jasne, już chyba nigdy nie doczekam się sprzętu, który wjedzie pod moje cokoły i tam doczyści w kuchni, ale Roborock S7 MaxV mimo włączenia opcji zmniejszenia kolizji dokładnie czyścił całe mieszkanie. Swoją drogą Reactive AI w aplikacji pozwala na sporo ustawień, w tym nawet na całkowite wyłączenie tego systemu. No dobra, chwalę stację edukującą to, jak robot się porusza, ale co z najważniejszym, odkurzaniem i mopowaniem. No tutaj moja miłość do tego robota się tylko wzmacnia. Jeśli chodzi o odkurzanie, to Roborock S7 MaxV ma wystarczająco mocy, żeby wciągnąć wszystkie brudy w moim mieszkaniu. Przy trybie odkurzania nazwanym Max Plus ten robot może osiągać moc ssania nawet do 5100 paskali. Skorzystałem z tej funkcji 2 czy 3 razy i wtedy trzeba przygotować się na dużo większy hałas przy odkurzaniu i zdecydowanie krótszy czas pracy Roborocka, ale też na dobrze, naprawdę dobrze wciągnięte brudy. A mopowanie? Roborock S7 MaxV, tak jak S7, ma naprawdę dobrze zrealizowany system mopowania. Co prawda przy przejazdach nie robi on ruchu na jodełkę, ale nie musi. A to dlatego, że nakładka mopująca ma specjalną konstrukcję, która wibruje według zapewnień producenta nawet do 3000 razy na minutę, dzięki czemu ściera brudy z podłogi. A jeśli tego byłoby nam mało, to w aplikacji przy trybie tylko mopowania można wybrać taki specjalny podtryb, głęboki, dzięki któremu odkurzacz zagęści swoje przejazdy tak, żeby nie pominąć żadnego fragmentu podłogi. Ponadto nakładka mopująca może być podnoszona i opuszczana, by po opuszczeniu zapewnić dodatkowy nacisk na czyszczoną powierzchnię i te mopowanie w tym robocie naprawdę ma sens i sprawdza się przy codziennym użytkowaniu tego sprzętu. W połączeniu z automatycznym czyszczeniem mopa i uzupełnianiem wody ze stacji Empty Wash Field Dog okazało się, że podłogi, o których myślałem, że są czyste, wcale takie nie były. A jeśli chcecie jeszcze bardziej upewnić się, że robot przy przejeździe niczego nie pominie, to przy czyszczeniu strefowym i pokoi możecie zwiększyć liczbę przejazdów do 2, a wtedy Roborock S7 MaxV drugi przejazd zrobi prostopadle do poprzedniego, robiąc wzór kratki. A to wszystko możemy kontrolować albo z aplikacji Xiaomi Home, albo apki Roborocka. Różnica między tymi dwoma sposobami korzystania z Roborocka S7 MaxV jest następująca. Tylko w apce Roborocka zobaczymy widok mapy w 3D, który moim zdaniem nie jest przydatny, czy też skorzystamy z możliwości połączenia się zdalnie z robotem i patrzenia jego kamerą, czy rozmowy za pomocą jego głośnika i mikrofonu.
Na szczęście łączenie z tym sprzętem nie jest anonimowe i robot głośno o tym poinformuje, więc nie poszpiegujecie współdomowników po cichu. A poza tym to obie aplikacje robią wszystko, czego można by się spodziewać po apce do sterowania robotem. Edycja mapy, w tym ustawienie mebli, ale co warto wspomnieć, jeśli robot swoją kamerą rozpozna jakiś mebel, to zaproponuje nam od razu jego ustawienie na mapie. Dalej możemy tutaj ustawiać strefy zakazu wjazdu czy mopowania, ustawić tryby sprzątania, w tym osobne ustawienia dla każdego z pokoi z osobna. Mamy tutaj zarządzanie mapami, jeśli mamy więcej niż jeden poziom w mieszkaniu, planowanie przejazdów, ustawienia Reactive AI, ustawienia robota, w tym blokada przed dziećmi, tryb nie przeszkadzać, czy możliwość włączenia pełnego ładowania poza godzinami szczytowymi. Mamy też ustawienia częstotliwości i trybu czyszczenia mopa, ustawienia autoopróżniania, czy tego, jak robot ma zachowywać się natrafiając na dywany. Podnieść mopa, uniknąć dywanu, czy nic nie robić. Możemy też wybrać głos robota i tak jest tutaj polski, czy sprawdzić, czy nie wypadałoby wyczyścić jakiegoś elementu tego sprzętu. Z tego wszystkiego w ogóle nie powiedziałem, jak Roborock S7 MaxV się prezentuje. W skrócie dość futurystycznie. Poza tym, że jak prawie każdy autonomiczny odkurzacz jest okrągły, to do tego ma te czujniki z przodu do Reactive AI, czerwone wstawki z tyłu i pasek informacyjny LED, który zmienia kolory i porusza się, nadając temu robotowi dodatkowego takiego sci-fi charakteru. Tylko czy to wszystko wystarczy, żeby przekonać Was do wydania 3700 zł na samego robota i 2500 zł na stację, czyli łącznie 6200 zł za odkurzacz? I gdybym mógł pozwolić sobie wydać takie pieniądze na sprzęt, jakim jest autonomiczny odkurzacz, to na pewno wydałbym je na Roborocka S7 MaxV Ultra. A Wy co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć!